Bez krawata w Radiu Jard zaprasza Andrzej Ryczkowski.
Piotr Bagniuk, wiceprezes zarządu w Automobilklubie Podlaskim jest z nami. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
jedenastego listopada to jest taka data, ja mam takie wrażenie przy okazji, że każdy chce w jakiś sposób upamiętnić to święto, bo biegacze biegną dla Niepodległej, żołnierze się prężą na defiladach, no a kierowcy mają swoje rajdy tradycyjne. Przed nami ten trzydziesty trzeci już rajd Niepodległości.
Tak, my, my osoby, które, których w żyłach płynie benzyna, w ten sposób właśnie e, świętujemy Dzień Niepodległości. E, tradycyjnie dla nas e, dokładnie jedenastego listopada, czy to poniedziałek, czy niedziela, czy środa, w tym dniu e, rywalizujemy. Oczywiście w duchu fair play i, i w ten sposób spędzamy ten dzień.
I fajnie się złożyło, bo jedenaście razy trzy jest trzydzieści trzy.
Tak jest, już trzydziesta trzecia edycja, no to już trochę lat, także, także jest to już tradycyjna impreza dla, dla Automobilklubu Podlaskiego.
To jest jednocześnie kolejna runda i Mistrzostw Białegostoku, i Mistrzostw Okręgu Białostockiego.
Dokładnie, dokładnie. No są to dwie przedostatnie rundy. E, oprócz imprez Automobilklubu Podlaskiego w tym kalendarzu okręgowym były jeszcze dwie imprezy e, organizowane przez Automobilklub Suwałki. E, no a ta właśnie poniedziałkowa będzie tą e, przedostatnią w tym cyklu S T A K S M B, samochodowych mistrzostw Białegostoku, no i właśnie tutaj e, okręgowych naszych e, zmagań. Także no jeszcze się parę rzeczy, mam nadzieję, wydarzy i, i, i ta rywalizacja nabierze teraz takich już finalnych rumieńców, można powiedzieć. Tak jak w zapowiedzi było, to taka kluczowa impreza.
No a kiedy, tak, a kiedy? Mhm, a ostateczne wyniki kiedy poznamy?
Ostateczne wyniki pewnie przełom, znaczy właściwie po naszej barbórkowej imprezy, imprezie, która w tym roku jest wyjątkowo w ostatni dzień listopada, a to ma związek z tym, że ta rajdowa impreza, ta barbórka, taka najważniejsza można powiedzieć, od której się wszystkie te inne barbórkowe imprezy wzięły, jest w Warszawie i ona będzie, jeśli dobrze pamiętam, siódmego, siódmego grudnia, więc my jesteśmy zawsze tak, żeby nie przeszkadzać też ludziom obejrzeć tą, te kryterium asów na ulicy Karowej w Warszawie i spędzić tam też miło czas. Sam chętnie również jeżdżę, więc my robimy tą naszą imprezę, jak i zresztą inni organizatorzy swoje barbórki, jak tydzień później, tydzień wcześniej, czy dzień później, dzień wcześniej, więc my wyjątkowo trzydziestego, więc po tym trzydziestym, właściwie trzydziestego już będzie wiadomo, tak jeszcze nieoficjalnie, bo nasza komisja okręgowa musi zatwierdzić wyniki, więc wtedy będzie wiadomo, kto zostanie tym samochodowym mistrzem Białegostoku, mistrzem okręgu.
Uciekliśmy trochę dalej w przyszłość. Wróćmy do jedenastego listopada. No, o datę nie pytam. <laughs> Gdzie można będzie obejrzeć umiejętności kierowców, bo zdaje się, że są trzy miejscówki.
Tak jest, trzy lokalizacje. Bazą imprezy jest Politechnika Białostocka, dokładnie C N K, czyli Centrum Nowoczesnego Kształcenia, biblioteka.
Tam, przy, tam mamy biuro, odbiór administracyjny, przy tym badanie kontrolne aut. No, część się dzieje jeszcze w Automobilklubie w sobotę, w dniu jutrzejszym, ale dla osób, które są przyjezdne, bądź z jakiegoś powodu nie mogą tego zrobić w sobotę, to, to właśnie wtedy się dzieje w poniedziałek już na terenie Politechniki. No i tam mamy również park serwisowy, park ten maszyn i jedną z prób sprawnościowych, która w, czterokrotnie będzie tam przejeżdżana, ale w trzech różnych konfiguracjach. Druga lokalizacja to Tor Białystok. Tak się jakoś złożyło, że ostatnio mało jeździmy podczas naszych rund na, na torze, więc teraz pojeździmy trzy razy w dwóch konfiguracjach. No i B K S Hetman, dwukrotny przejazd, czyli te byłe miasteczko ruchu drogowego przy ulicy Kawaleryjskiej. Tam również będziemy rywalizować. No, harmonogram jest tak ułożony, sądzę, że tak pod kibiców. B K S Hetman będzie przedzielony parkiem serwisowym, będzie jeżdżony raz po razie, także przyjeżdżając na sam początek pierwszej próby, zostajemy właściwie jednym ciągiem do ostatniej załogi drugiej próby, także takie półtorej godziny oglądania zmagań i tak samo na końcu na tej próbie Politechnika również, także chcemy trochę skumulować naszych widzów i, i właśnie oglądających w tych miejscach, ale tak jeździmy cały, prawie cały dzień można powiedzieć, bo start jest o godzinie dziesiątej i od razu start od próby na Politechnice.
No właśnie, bo ja wyczytałem, że jest dziewięć wymagających prób sprawnościowych o łącznej długości blisko dwudziestu kilometrów. Co to znaczy? Nad czym te próby polegają? Bo poza tym, że czas przejazdu się oczywiście liczy.
Tak, oczywiście najkrótszy, bo suma tych wszystkich czasów danego uczestnika daje jakiś, jakąś właśnie sumę, a im y, ktoś y, najmniej zbierze tych sekund, znaczy za, za najmniejszy czas mu zajmie to wszystko, tak suma, no to ten wygrywa, ten, y, ten zostanie zwycięzcą i odbierze, odbierze puchar. Oczywiście, chociaż tych pucharów mamy tam dużo więcej, gdyż auta są podzielone na klasy, ale próby zróżnicowane zdecydowanie w różnych konfiguracjach, także uczestnikom na pewno się to nie znudzi.
Ja wiem, że lista startowa jest już zamknięta. Wiem też, że spóźnialscy mogą jeszcze liczyć na ostatni, ostatnią chwilę, ostatnie okienko. No tak. Ale gdybym na przykład ja zdecydował się dzisiaj wystartować w takim rajdzie, to co musiałbym zrobić? Czy ja taki szary Kowalski, czy to jest w ogóle możliwe?
Zdecydowanie tak. Do imprezy jest wpisowe, więc w tym przypadku już po terminie <laughs> ono będzie nieco większe.
Rozumiem.
Więc właściwie jest taka różnica, tak? Jeśli chodzi o właśnie spóźnialskich, to, to, to muszę troszeczkę więcej zapłacić.
Mhm.
Ale serdecznie zapraszamy. Zgłosić się można jeszcze w dniu imprezy, jeśli dobrze pamiętam, do godziny ósmej. A, a żeby wziąć udział, naprawdę wiele nie trzeba.
Bo trzeba mieć po prostu samochód swój, chociaż może być i pożyczony, ale za zgodą i to na piśmie, tak, że taka osoba wyraża zgodę.
Jasne.
Czasami zdarza się, że auto jest na przykład pilota. E, Pilot się może boi albo <laughs> z jakichś innych przyczyn nie, no nie chce jechać e, i, i użycza swoje auto, więc e, auto sprawne technicznie, potwierdzone to badaniami technicznymi, oczywiście odpowiednią pieczątką w dowodzie rejestracyjnym. E, ubezpieczenie O C, N N W zalecamy. E, Zatankowany samochód, oczywiście wypełnione zgłoszenie, które no, uprzednio trzeba wejść na naszą stronę s m b a p kropka p l. S M B jak Samochodowe Mistrzostwa Białegostoku, A P jak Automobil Klub Podlaski, rozszyfrowując te skróty. I tam jest regulamin imprezy. W pierwszym newsie z góry i, i ten regulamin po prostu trzeba przeczytać, yy, dlatego że no, trzeba wiedzieć gdzie, co i jak, jaka jest procedura zgłoszenia, taka finalna, no bo te zgłoszenie musi w oryginale do nas dotrzeć. Można jeszcze wysłać je drogą elektroniczną, ale na tym odbiorze administracyjnym, gdzie pokazujemy prawo jazdy, bo to też jest warunek, żeby kierowca miał prawo jazdy, ale pilot prawo jazdy mieć nie musi, nawet ba może mieć siedemnaście lat.
Okej.
No tu zgoda opiekuna prawnego jest potrzebna, ale może mieć siedemnaście lat, aby nawigować. Yy, więc ten odbiór administracyjny i wtedy tam jakby pokazujemy to wszystko tak. No potwierdzenie przelewu oczywiście można i w dniu oczywiście gotówką zapłacić, jeśli już takie technikalia możemy wejść. I cóż, no na liście zgłoszeń nas nie ma, ale na liście startowej już będziemy. Także wtedy mamy swój numer startowy, no i czekamy, bo startujemy z punktu A do punktu B, tak, na danej próbie sprawnościowej. Pomiędzy próbami przejeżdżamy zgodnie z przepisami ruchu drogowego, a prowadzi nas pilot, bazując na książce drogowej, którą od nas otrzymuje. Jeśli są osoby nowe, proszę się nie bać, śmiało. Impreza konkursowa jazda samochodem jest nieco trudniejsza od takiej pojeżdżawki, powiedzmy, na torze, no bo są właśnie te takie rzeczy jak książka drogowa, karta drogowa, tego trzeba pilnować, bo jak spóźnimy się na P K C, <laughs> różne takie, taka rajdowa nomenklatura, czyli punkt kontroli czasu, no to otrzymujemy karę. Jak za wcześnie oddamy kartę, to jest duża kara, jak za późno trochę mniejsza, ale jednak. I tego ma pilnować właśnie umysłowy tak zwany, czyli pilot. Ale to wszystko możemy wyjaśnić, naprowadzić, nawet w dniu imprezy, także to wszystko jest do, do przejścia. No cóż, każdy sport ma pewną swoją specyfikę, tak? Także, yy, także nasz również. Ale zachęcam, bo, bo jest to fajna sprawa. A te próby, tak wracając, to oczywiście no, punktu A do punktu B. My rzeczywiście też e, próbujemy je tak skonfigurować, żeby za lekko nie było. Czyli wy, trzeba wykazać się swoimi umiejętnościami. E, o różnych konfiguracjach są próby. Jedne są nawigacyjnie bardzo proste, e, ale z kolei są szybsze, a inne są na przykład bardziej techniczne. Także ta próba na B K S Hetmańska, taka najbardziej rajdowa, można powiedzieć, te uliczki tam przy ulicy Kawaleryjskiej właśnie na, na tym terenie, no takie dają namiastkę już trochę takiego rajdowania, można powiedzieć. Także No, fajna impreza. No.
Mam nadzieję, że namówiliśmy kogoś na start. To tak, ad hoc. Bardzo dziękuję za rozmowę. Piotr Bagniuk, wiceprezes zarządu w Automobilklubie Podlaskim, był z nami. Dziękuję.
Dziękuję i zapraszam.
Bez krawata w Radiu Jard zaprasza Andrzej Ryczkowski.